A znajdujemy się teraz przed sklepem z bronią, który nazywa się DaszBor. To jest broń nie tylko myśliwska, ale również taka właśnie zabytkowa czasami, taka fajna. To jest dla takich dużych chłopców, co mają takie duże, duże cojones. Gdzie to jest? Ulica Podmiejska Boczna. Tutaj widzimy właśnie antenę, taką typowy maszt telewizyjny. Kto z gorzowiaków wie, gdzie znajduje się antena? No to już wiadomo, gdzie jest ten sklep. Zapraszam do odwiedzenia właśnie tego sklepu. Witam. Po raz kolejny jestem w sklepie z bronią DaszBor na ulicy Podmiejskiej Bocznej. Jeżeli ktoś by chciał sobie zrobić zezwolenie na broń, to oni tutaj poinstruują, powiedzą, jak to zezwolenie uzyskać. A podobno uzyskać zezwolenie na broń teraz jest znacznie łatwiej niż kiedyś. Ostatnio mówiłem o parabelce. Proszę zobaczyć sobie jeszcze raz. To była podstawowa broń używana w armii niemieckiej zarówno w pierwszej, jak i drugiej wojnie światowej. Ale już zaraz po pierwszej wojnie światowej Niemcy zorientowali się, że parabelka jest za droga w konstrukcji. Potrzebowali czegoś prostszego, a jednocześnie bardziej masowego i bardziej odpornego na różnego rodzaju uszkodzenia, zanieczyszczenia. Dlatego postanowili ogłosić przetarg na nową broń. Jaką broń? Do tego przetargu wystartował niejaki Fritz Walter. I to mamy Walther P38. Oprócz parabelki główna broń właśnie w czasie II wojny światowej. Sama numeracja 38 mówi o tym, że to jest od 38 produkowana broń. To nieprawda, była produkowana trochę wcześniej. Od 38 już była tak produkowana seryjnie, a tak naprawdę to od 1940 została seryjnie produkowana. Pan Walter już produkował broń w czasie I wojny światowej, ale to była taka broń niezbyt masowa. Zatrudniał chyba pod koniec wojny jakieś 500 osób, czyli to nie było aż taka wielka fabryka Waltera, ale zdobył sobie już renomę. I jak tylko zakończyła się pierwsza wojna światowa, Walter zorientował się, że jeżeli chce, żeby jego firma była prężna, żeby zdobyć tą kasę, taki dobry inwestor, taki fajny, który zapłaci trochę tego grosza, no to musi się dogadać z armią niemiecką, no bo armia niemiecka to jest te miejsce, gdzie się zarabia niezłe pieniążki. Wystartował do przetargów na nową broń, bo Niemcy zorientowali się, że potrzebna jest nowa broń, prostsza w użyciu, mniej skomplikowana niż ta parabelka P38.
Proszę zobaczyć, jak to wszystko fajnie chodzi. To jest kolejna broń taka kultowa. No, Walterek to jest też kultowa broń. Nie tak może rozpoznawalna jak właśnie parabelka, ale też bardzo znana. No i on postanowił wystartować do przetargu dla armii niemieckiej. A już miał osiągnięcia bardzo duże, a więc w 1936 odbyła się ostatnia olimpiada przed II wojną światową. Pamiętamy te ujęcia, kiedy to Hitler otwiera tą olimpiadę i pan Walter, firma pana Waltera uzbroiła, wyposażyła w zasadzie drużynę strzelecką niemiecką w pistolety Walter Olimpia. To był pistolet, czy to był podobny do tego? Gdzieś koncepcyjnie może i tak, ale był przede wszystkim na amunicję sportową 5,5 mm, czyli był taki delikatny, ale za to odznaczał się niesamowitą wręcz celnością i w ten sposób, że na tych właśnie Walterach Olimpia to Niemcy zdobyli 5 złotych medali, czyli miał kartę przetargową pan Walter, żeby startować właśnie w przetargach na broń. Ale wyprodukował na podstawie tego Waltera Olimpii coś takiego jak Walter PP. To już był Walter PP dosyć podobny do tego, ale jeszcze nie to, to nie to. I ten Waltery PP wygrał przetarg na uzbrojenie niemieckiej policji. Ale armia niemiecka to chciała czegoś ekstra. Armia niemiecka miała swoje takie fochy, miała swoje takie wydziwienia. Walter zaprezentował na podstawie Waltera PP, trochę poprawiony, na 9 mm, już na nabój Parabellum, taki właśnie pistolet, bardzo już zbliżony do tego. Ale niestety niemiecka armia zażyczyła sobie czegoś zupełnie innego, a to tego, a to chciała z krótką odrzutu, to działa na podstawie krótkiego odrzutu lufy. Oni nie chcieli krótkiego odrzutu lufy, oni chcieli łagodnie spadający zamek, swobodny, później półswobodny, a to za ciężkie, a to to, a to sro. Cały czas coś im nie pasowało, a to jakoś zapięcie magazynka niedobrze, a to proszę dodać kurek zewnętrzny. No, Walter, dodam kurek zewnętrzny, co to za problem dla takiego fachowca. Wszystkie ich fochy w zasadzie spełnią, a to jakieś zbijaki, a to jakieś zabezpieczenia. Walter dwoił się i troił, bo wiedział, że tylko armia niemiecka zapewni mu te pieniążki, bo to będą nakłady w setkach, tysiącach, o ile nie w milionach sztuk przecież, nie?
Próbował, pokazywał, armia niemiecka strzelała fochy. To nie to, a to to, a to to, a to zabezpieczenie jakieś niepasujące, a to... No i w końcu Walter zdecydował się, mówi, jak nie chcecie, no to nie. Zaproponował ten pistolet właśnie Walther P38 armii szwedzkiej. I Szwedzi oczywiście bierzemy od razu 11 tysięcy sztuk, kontrakt na 11 tysięcy sztuk dla armii szwedzkiej. Jak usłyszał to Wehrmacht, mówi, o nie, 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 z tego nic nie będzie. Szwedzi dostali tylko 1500 sztuk, resztę przejął Wehrmacht i od roku 1938 w zasadzie podpisano umowę z Walterem na produkcję tej broni. Produkcja ruszyła w 1939, a już tak na serio w 1940 roku. Ale co ciekawe, to ta broń nie zostawała wydawana na linię bojową, bo już w tym czasie toczyła się przecież II wojna światowa. Została pakowana w skrzynię i czekała na odpowiedni moment. Kiedy był ten moment? W czerwcu 1941 zaczęła się akcja Barbarossa, czyli atak Niemiec na Związek Radziecki i wtedy z pudeł wyciągnięto takie cacuszka dla oficerów, podoficerów, no i lotników. Wszystkim, co należała się broń krótka, wydawano właśnie Walterki PP. Wyprodukowano ich ogółem ponad milion, czyli klepało ich się bardzo ostro. Między innymi firma Mauser, Rheinmetall, wszyscy klepali właśnie te Walterki. Proszę zobaczyć, to jest ładna broń. Nie tak piękna, nie tak kultowa jak Parabellum, ale Walterek ma też te swoje, proszę zobaczyć tutaj, te wytłoczenia. Piękna broń, to naprawdę piękna broń, już taka nowoczesna, to już nie jest taka broń trącąca myszką, jak parabelka, którą widać, że to już jest broń przestarzała. Proszę porównajmy sobie oby te dwie bronie. Ten koncepcja tej broni powstała jeszcze w XIX wieku, a tej w latach 30. To jest różnica już znacząca. No i co tu jakby tu połączyć tą sprawę z naszym Gorzowem? No oczywiście w tym samym przypadku jak i parabelki też produkowano w Gorzowie, firma Otto Gobersteina produkowała dla niego kaburę. Kabura nie była już tak wyrafinowana jak w przypadku parabelki. Nie miała już takich pasków do szybkiego dobywania broni. Dlaczego? Bo nie musiała być już taka szczelna, bo nie musiała zabezpieczać tej broni już przed zabrudzeniami aż w takim stopniu jak właśnie Waltera. Walter był bardzo odporny na zabrudzenia. To była broń niezawodna.
nie tak celna. Słyszałem od ludzi, którzy strzelali zarówno z parabelki, jak i z Waltera, że parabelka jest znacznie celniejszą bronią od Waltera, ale za to Walter był bronią niezawodną. A firma Otto Kobersteina klepała do nich kabury. Także jest Gorzów w nawiązaniu do uzbrojenia również właśnie Waltera. Co by tu jeszcze powiedzieć? Aha, po zakończeniu II wojny światowej Francuzi między innymi przejęli jedną z fabryk produkującą Waltera i klepali tego Waltera w dalszym ciągu. Różniło się tylko tym, że te okładziny tu nie były plastikowe, tylko, czy tam drewniane, tylko były całe metalowe. To widać od razu, że to francuski wypust jest. Natomiast później jeszcze łoże, które główne łoże w tym pistolecie zostało zmienione ze stalowego, bo w oryginalnym P38 było stalowe łoże, na łoże aluminiowe, co obniżyło znacznie ciężar tej broni. I w niezmienionej formie wyglądało to wszystko identycznie. Te nasze Walterki były produkowane dla Bundeswehry. Bundeswehra bodajże do lat 70. miała na wyposażeniu właśnie Waltery P1 tym razem, bo te z poprawionym łożem z aluminiowym to nazywały się P1 i były do uzbrojenia Bundeswehry. Na tym zakończymy, ale to na pewno nie jest koniec naszych spotkań z ciekawą bronią. Na pewno jeszcze zrobimy odcinki ciekawe o broni, którą używano tutaj podczas walk o Gorzów. A przy okazji być może uda mi się znaleźć jeszcze ciekawą broń, która miałaby również kabury wyprodukowane w Gorzowie. Mam nadzieję, że ta nowa seria o tej broni wszystkim się spodoba. I zapraszam do sklepu z bronią DaszBor na ulicy Podmiejskiej Bocznej.